Widzowie, patrzcie na te piękne autka. My z SpongeBobkiem takich nie mamy niestety. Ale jeśli zostawicie subika i lajka, nagle coś wam się pokaże. 3, 2, 1. I takie auto też możecie sobie kupić. Jeśli oczywiście wygracie na loterii.
Ale drift.
Ale jeśli zostawicie subika i lajka, to...
Ja wsiadam w byku.
Ale słuchajcie, jeśli zostawicie na kanale moim i niego, to dzisiaj lub jutro pod wasz dom przyjedzie takie lub takie autko. A takie auto ile kosztowało?
Tak, ja nie wiem.
Tak. Dobra. To jedziemy z mamą jak na wycieczkę?
No.
No dawaj, robimy wyścig stąd. A, to jest pierwszy, no. Dobra. A ty wiesz, że to masz turbo?
Cholera jasne, ja muszę mieć tak.
To po prostu sobie optymalizmuj. Czekaj. Czekaj chwilę, czekaj. Ja też miałem takie lagi. A, no, dobra, masz do mnie. Gdzie ty jesteś? Czekaj, stój. Dobra. Człowieku, jak coś u mnie laguje.
A ty u mnie.
Nie no, ja u siebie mam płynnie.
Ty u mnie się lagujesz? Tak?
Czekaj.
No.
Czekaj, kurde, bo ty jedziesz jak pijany pirat. No możliwe, że ja tak jeżdżę.
Gdzie ty?
No czekaj, mi auto się zablokowało.
Gdzie ty?
Tutaj jestem, człowieku, na parkingu.
W jakim jesteś parkingu?
No z dołem jest jestem.
Dobrze, jedziemy.
Naprzód? Ej, dawaj, stój!
Nie.
Dawaj je... A, dobra. Zabierz sorki, że nie chcecie Sonika. A u ciebie było? Dobra, to co, robimy wyścig, nie?
No.
Tylko że ty masz superowe, szybkie auto. I nie wiem, gdzie ja jechać dalej. Kurde. Jak on co ledwo się na 200 na godzinę. Idziemy prosto.
No wiem, tylko coś mi się pomyliło.
Jezu!
Jezus Maria, jak ty mnie zapędzasz.
No wiem. Ej, bo tu się nie da wyjść.
No właśnie, ja też <clears throat> tak miałem. Musisz się tepnąć na start.
Nie, nie muszę.
Musisz.
To sobie wyjdę stąd. Dobra, i respimy se. Aha, ten, no to ja, dzięki, nie no.
<laughs> Parkujemy tutaj na parkingu.
No spoko. Chociaż nie wiem, gdzie jest.
Ja poszedłem.
Mamy jechać naprzód?
No, jedz za mną.
No, superowo.
Czy ty mnie dość...
Jedź ze mną. Nie wiem, nad którym ty pojechałeś.
Już.
Tędy.
Parking.
Ej, tędy.
No.
Mam jechać prosto?
Ej, mi się nawet ten Forza nabija.
Gdzie ty, człowieku, jesteś?
Ej, bo ja wypadam. No i wypadam poza mapę.
Ty?
Tak szybko to auto zasuwa.
Nie bój się, by kupić inne auto.
No nie dał. Dobra, i jedź na start.
Ale ono się nawet go nie da.
Jedź na start. Dobrze, widzowie, jestem. Ale to auto też jest ładne.
O.
Jesteś?
No, tylko sobie kupię jedno auto.
Gdzie ty jesteś? Nie ma tu nigdzie jakiegoś niebieskiego auta.
No tu. Czekaj.
To ja jadę do ciebie.
Uj.
Nie, dobra, jadę tędy.
No i te nety coś mi nie pykają. No jeszcze ekran się zaczyna pracować. Jej.
Jakie kijowo.
No daj, no ej, bez obracania. Ej, obraca mi się.
Jeszcze ci do tego nie działa.
Nie działa. No za słaby internet.
No już masz mój. Dobrze, jedziemy.
Ej, powiedz mi, gdzie to auto? Od XXX.
Jakie... Nie wiem, no czekaj.
To weź na garaż.
Czekaj. Od X, X, X. Gdzie są garaż?
No garaż, tu na to wejdź.
Gdzie jest garaż?
O, poczekaj, ja wyjdę ze tej.
Garaż, garaż, garaż.
Czemu ty masz to samo auto, co ja?
Te?
No.
To jest to samo auto co ty.
Wygląda jak to samo.
Nie, to że moje jest.
I ma Jezus. I
Patrz, tak, a tak, patrz. Tak wygląda się lepiej z oświetlonymi światami. I to auto się szybko rozpędza. Tylko że one jest... <coughs> Przepraszam widzowie, ale z pan SpongeBobek zaczął mnie dusić. Nie no, żartuję.
sos.
Żartuję! Ale idziemy sobie kupić nowe auto.
I ma Jezus.
O nie, aktor coś wygra. O mój Boże. To będzie.
Powiedz mi, kiedy mi się szczyta.
No dobrze.
I ma.
Oczywiście musimy zadriftować. Chyba nie mamy już do odebrania. Mamy kolejne 8 koła. In my life, mystery. Me. Ale driftujemy tym autkiem.
To jest parking. Dobra. Kolejna paczka do odebrania. Już 10 koła mamy do odebrania. Mamy 96 koła. Ale poleciałem boczkiem. O, jak wejść na drugie piętro? A, to były schody. To pewnie drugie piętro. Ej, to... A to SpongeBobka. A i on jest kijowo tanie. Ile się rozpędza? No, bardzo dobrze. Okej, 318. Czarne. Drzwi. Aha. Teraz mnie tak dźwięku jakoś mnie interesuje mnie. Bo jak przestań skakać, bo ja ci teraz tym telefonem walnę. Okej, ale gdzie są te auta, które były na tym piętrze? No tu były. Co to kurde jest? Nie kumam tego, widzowie, nie kumam. Czekajcie, idziemy na pewno na pierwszym piętrze. U góry było jakieś zielone auto. Chyba że ktoś sobie tutaj zrespił. Się tu w ogóle zrespić auto? Aha, da się.
Czy tu jest coś tam?
Nie. Ej, ej, dawaj.
No to twoje chyba internet jest coś sobie.
Czekaj. O, się zablokowałem.
No, uczytaj mnie.
Aha. Okej.
Ale
Dobra. Masz się na nóżkach. Pam, para, pam, pam, para, pam, pam. Walę se go. Nie. I jaramy się tym. No gdzieś było takie zielone autko. O. Mamy plus mija. Hej. In my life to me so. Fajny motorek chyba sobie kupię. Chyba znaczy mam w planach kupić sobie takie auto chyba. No wolne jest.
Ile? A pokaż, jak się odpala.
Jaki owo. Ale jaki fale.
O, można odebrać.
Co?
8, 8 ziko.
Ja mam 96.
A ja 113.
Jak coś wala na auto, co ty miałeś?
Idę kupić inny.
No ty co odgapił kompletnie ode mnie auto. Pa. To moje jest oczywiście ładniejsze.
Czemu się u mnie nie da tutaj wejść?
Ja pierdzi.
Ojej, no.
A jest ten twój garaż. A tutaj. Dobra, chodź sobie jeździć autem.
Dodaj. No ja chcę inne.
No masz dobre.
Nie, ja chcę kupić nowe.
Po co nowe?
No bo po to. Jeszcze zmienię tego durnego skina.
No mógłby zmienić. Na Messiego.
Nie.
O Jezu, okej, to się dzisiaj z Pawełek nie znamy.
Okej.
No.
I tak mnie wszyscy mają w dupie.
Nie no, ja cię nie mam.
Nie no, masz.
Gdybym cię miał, to bym cię nie prosił, żebyś ze mną grał. No widzisz, czyli cię nie mam.
Masz. Znaczy widzowie mają mnie w dupie.
Dobra, widzowie.
No ale patrz, ja właśnie.
Żeby SpongeBobkowi nie było smutno, proszę wbić. No chyba, że ty za Real Madrytem. To proszę nie, to wbijcie na kanał SpongeBobka, bo on bardzo się czuje źle. Że nagrywa superanckie filmy. Bardzo się stara, pucik bąka. Nie żartuję oczywiście. A wy go nie szanujecie. Oczywiście też bym go nie szanował. Nie no, żartuję. Ale żeby pan Bobkowi nie było przykro. Nie chodzi o to, żeby się oglądaliście jego filmów, chociaż możecie obejrzeć, bo są fajne. Ale gdybym nagrywał o czymś lepszym niż w Fifie. A się oczywiście interesujecie.
I będę nagrywał FIFA 24 już jutro.
Właśnie, bo jak właśnie u mnie to się pojawi na kanale FIFA 24.
Chyba już jutro.
No jutro uwierz mi. Chyba 26.
Skaczemy. Jeba, jeba. Ja cię, ale ja poleciałem jak kurde, jak Superman. Moje auto to Superman.
Ja robię mojego dawnego skina.
Jakiego?
A jak to zmienić?
No ty to skina zepsuł.
Jak to zmienić?
Nie da się.
Jak to się nie da?
No nie da się.
No jak to się nie da?
No po ludzku nie da się.
No nie da się.
No nie da się.
No!
Jezu, nie wkurdaj się.
O, dobra, mam.
I załóż lizaka.
Nie. Ja to jestem ja, Szymon.
No superowo. I dobra, ładnie. Chociaż nie wiem, czy te ubrania nie są dla baby.
Nie.
Ui.
Dla chłopów.
Jezu, ale driftuje człowieku jak nie wiem kto. Ciekawe, jak to auto wygląda z zewnątrz. Aha. Jak się tutaj kamerka?
Jezus! Te fotele wyglądają, jakby ktoś nasrał.
Poka. Nie no, są czarne.
No co ja? To jest bardziej ten.
Dobra, rozpędzamy się.
Włączamy niskie ceny. Możemy odebrać. 126 milionów. Ale bryka.
No to co to kupię chyba.
Motor. Jedę kupić teraz nową bryczkę. Błagam, zadziałaj. Jest.
Ja człowieku, jak patrz, jak patrz. Patrz.
No jest, działa wszystko.
Patrz jak człowieku, to jest mój drift.
Ej, ile ta BMK jeździ na godzinie? 105. Drzwi no nie wyglądają.
Jezu, Boże, jak ja jeżdżę.
Szymon, jestem prawdziwym XXX Tentaciunem.
Idiotą.
To... Jezus Maria, gdzie u niego auto? Gdzie jego auto?
Może usunęli, fajnie by było. A ja muszę zaparkować.
Dobra, jest. Jest innego auto.
Ja muszę zaparkować, bo chcę, bo ja...
Czy ono będzie białe? Nie, czarne.
No, nie, że miał białe.
Nie, on miał czarne.
Oczywiście tak jakby.
Fajnie się drzwi otwierają i ten, no chyba ładnie się włącza.
Dobra, oczywiście musimy
A, i felgi. No chyba, no on miał takie felgi.
zobaczyć na tyły.
Kupiliśmy auto.
Dobrze, idealnie zaparkowałem.
A to mogę sprzedać?
Nie.
Nie chcę je sprzedać. Ja chcę je sprzedać. Nie potrzebuję tego auta.
Dobrze, idziemy widzowie po SpongeBobka. No to też jest parking. Ale ja sam mam w przyszłości kupić Porszaka.
BMK za 2023.
Ile?
BMK. Taka BMK fioletowa. Nowa.
Dobrze zaparkowałem. Ta, dobrze zaparkowałem. Ja muszę po prostu dobrze zaparkować. Dobra, to jeszcze gra jest.
Łoto i wraca. Pan Stefan!
Koło nie ten tacun.
Gdzie ty?
Tutaj.
Nie ma ci.
Ma ten tacun?
Nie ma. Patrz na moją brykę. Byku.
No, okej, ja idę do mojej.
A pa jak wygląda w środku?
A jak ktoś to kupi tu Lamborghini. No. Nie wiem, człowiek, jak ja muszę.
Ej, patrz, bo te auto mogę sprzedać, co nie?
No.
A to nie.
Ej, patrz, jak to auto się otwierają drzwi.
Komu?
Mojemu.
A patrz na mój. Patrz, mojemu się tak otwierają.
Poka. No mi to ja też chyba.
Jedziemy? Ej.
No jestem.
Gdzie?
Nie, no to za tobą.
Jedziemy, Bichu?
No możemy jechać.
Dobrze, gdzie jedziemy?
Jedź za mną. Za mną jedź.
Dobra, jedź za mną.
No to jedź za mną.
Ty. XXX dopiero co kupił te auto. Więc musi ostrożnie jeździć.
Ja pierdziu!
Widzisz, nie wyprzedza się ludzi.
Jak ja po krzakach pojechałem. Ja się boję, dobra, ja muszę ostrożnie jechać.
Tu.
Nic nie jedzie. Jakieś autko.
Nie jeździ się na czerwonym!
Ale ja wyjechałem, więc nie wiedziałem jakby.
Ja tu grzecznie czekam.
Dobra. Przy okazji mam kolejne pieniążki do odebrania. Dobra, widzowie, to już wam kolejną wycieczkę pokażemy na jutrzejszym odcineczku.